Śnieg? To nie jest normalne.
Cześć wszystkim, tutaj Alex. Oczywiście mm, ostatnio, jak pewnie wiecie, swoją premierę miała najnowsza część Tomb Raidera, Tomb Raidera z Larą Croft i ona jest swoistym restartem całej marki. Wszystko mam tutaj kompletnie od nowa, zrzeknięto się całego dziedzictwa poprzednich części i grę robi ekipa, którą, która zajmowała się marką już od jakiegoś czasu. Zrobiła trzy gry: Legendy, Anniversary i Underworld. I one były takie dość, mm, powiedzmy, że nowoczesne gry w starej konwencji. Teraz mamy coś zupełnie nowego, wzorowane na obecnych trendach w branży i najpopularniejszych markach. No i to jest nowy Tomb Raider, bez numerka, bez podtytułu. No i nowa Lara, kompletnie Lara jest młoda, niedoświadczona i no cóż, mm, z jednej strony bardzo fajnie wiarygodna, przyjemna postać, a z drugiej totalnie <laughs> wyjęta z, jakiego, z jakichkolwiek reguł oraz, Boże, nie wiem, oczekiwań graczy yy, postać. Dobra, to mamy ognisko, czy ja mogę z niego skorzystać? Tak. Więc na początku sobie powiemy coś takiego.
Cudowne zaklęcie to.
Gra mm, ma w miarę otwartą strukturę, możemy się przemieszczać po wyspie.
Wszystkie te rytuały, wszystkie wspinaczki, zupełnie jakby cały czas przygotowywał mnie właśnie na coś takiego.
Problem jest taki, że w miarę mamy mm, liniowy przebieg całej gry, mamy fabułę, mamy questy i wszystko się poruszamy tak, jak nam linia fabularna to nakaże.
To oczywiste, że i są tu zorganizowani. Zabijają i rekrutują nie wiem dlaczego.
Możemy sobie wszystko jednak zwiedzać w miarę swobodnie.
To jak rodzaj kultu. Ale co tutaj czczą?
Tak, mamy takie trochę szersze lokacje, nie jest to oczywiście jakiegoś rodzaju super sandbox, ale zdobywając kolejne umiejętności możemy wrócić do poprzednich lokacji, żeby odblokować niektóre ścieżki oraz, uwaga, są grobowce.
Czego chcą?
Grobowce to są takie dodatkowe zadania w stylu, nie wiem, tych takich podziemi z Assassin's Creedów. No dobra, i tutaj mamy obóz. Co mam, co możemy tutaj zrobić? Przede wszystkim możemy sprawdzić swoje umiejętności, jest taki system w miarę R P G owy oraz zająć się sprzętem. Generalnie jest tutaj jeszcze szybka podróż, ale ja jej teraz nie mam, w sumie nie wiem czemu. Dobra, mam jeden punkt umiejętności i coś sobie tutaj wybierzemy. Nie wiem, mamy tutaj walkę, mamy łowy i przetrwanie. Weźmiemy, zobaczymy coś w walce. W walce mam tutaj bardzo mało. Mam odporność na obrażenia, co jest, oślepiaj wrogów piachem. Nie, tego nie chcę, jeszcze trochę słabo zajmuję się samym, samą walką wręcz. Większa ilość amunicji. Dobra, i to mi się akurat przyda. To poproszę. Halo, mogę to poprosić? Nie, to już mam. Aha, kurczę. Więcej czasu na wycelowanie zabójczego strzału z łuku. I to poproszę. Łuk się bardzo fajnie przydaje. Nie jest taki przyjemny jak ostatnio w Crysisie, ale też daje mnóstwo frajdy. Ma się ochotę grać głównie z nim. No i czasami trzeba się naprawdę... Y, okoliczności muszą nas zmusić, żebyśmy skorzystali z czegoś y, bardziej przyziemnego. Pistoletu, karabinu czy strzelby. Ja właśnie teraz mam y, Pistolet maszynowy z drugiej wojny światowej, pistolet, mam czekan oraz właśnie łuk. Mam jakieś ulepszenia, no niby coś mógłbym sobie kupić. Jak widzicie, mamy punkty surowców. A, łuk już ulepszony, fajnie. Mamy punkty surowców, które wydajemy na ulepszanie tutaj wszelkiego rodzaju ekwipunku. To też mam już maksymalnie wzmocnione. No to nie wiem, może tak całkowicie pokazowo ulepszymy sobie trochę pistolet. Nie mam jeszcze nic ukończonego. I co bierzemy? Szybsze oddawanie strzałów, celność, zadawane obrażenia, dłuższy magazynek. Dobra, to ja poproszę celność, zadawane obrażenia. To mi się generalnie przydaje, bo Lara jako taka nieopierzona jeszcze trochę zabijaczka, co, co nie do końca może jest prawdą, yy, strzela dość, mm, dość niecelnie. I co tutaj mam? Na tym etapie mam pistolet, mam pistolet maszynowy z czasów drugiej wojny oraz łuk. Łuk już mam, no, trochę ulepszony. Nie jest to jakieś takie dziadostwo z samego początku gry. Wiem, że pistolet zostanie zamieniony w najprawdziwszym świecie kałachem oraz dostanę jeszcze strzelbę. Dobra, i będą różnego rodzaju ulepszenia. Gdzie mam teraz iść? O, tutaj będzie. W ogóle mam tutaj ładną lokację. Już ja jestem po, no, mniejszym, większym fragmencie gry. Już Lara stała się zabijaką, ma pierwsze zabójstwo za sobą. A jeszcze to nie jest jakiś zaawansowany etapik, żeby się cieszyć, że człowiek będzie bliżej przejścia gry. No i dobra, coś tu się dzieje. O matko, interaktywna cutscenka. Mam ruszać tutaj gałką. To jest trudny, trudny poziom. Wysoki. Z, gram na nim ze względu na recenzję. One powiedziały, że gra jest w miarę łatwa.
Cholera.
No i tego rodzaju interaktywne scenki często się pojawiają. Mamy też quick time eventy, które są trochę bez pomysłu rzucone. No i mamy walkę. Walka, yy, no nawet generalnie gra, to może sobie powiedzmy, przypomina Uncharted. Przypomina Uncharted, ale już sama walka to jest coś kompletnie innego. Głównie z tego powodu, że Lara nie jest aż takim jednak zabijaką, ma dużo możliwości, ale no nie ma tutaj cover systemu, mamy takie intuicyjne oraz... E, hmm. Ach, trafił mnie. Czekajcie, aby go zabiję. Dobra, ucieka mi. Dokończę sobie myśl, chwilę się zastanowię za murkiem. Mamy takie mm, kontekstowe zmienianie pozycji przez Larę. Ja tutaj nie wcisnąłem nic, żeby ona się tak skryła. Robi to w obecności wrogów. A kuku. Mamy walkę wręcz. Znaczy ja jeszcze w sumie nie mam. To teraz to jest takie zwykłe pchnięcie, żeby gościa mm, trochę mm, ogłuszyć, żeby mieć z nim szansę. No i Lara, widzicie, tak się skrada. Możemy to użyć, kiedy wrogowie nas jeszcze nie zauważą, żeby trochę się tam wyeliminować ich po cichu, żeby taki cover systemik lekki. Tutaj Lara się ładnie wychyli, jak zaczniemy celować, ale zwykłego lepienia się nie ma. No i yy, powiem to od razu, w grze nie ma żadnego survivalu. Jest, jesteśmy raz zmuszeni znaleźć pożywienie i jest to bardziej podyktowane właśnie fabułą oraz zadaniem niż czymkolwiek innym. Nie ma potem... O tych chamy. Nie ma potem żadnych tutaj yy, wskazań, żeby zaspokajać głód czy cokolwiek.
Hedzik. No, minimalnie celnie strzelam. Ale pobawmy się jeszcze tutaj łukiem. No i tej survivalu nie ma praktycznie wcale. No nie ma, nie ma. Mamy dosłownie jedną mm, z góry... Mm, z góry narzuconą sytuację, kiedy potrzebujemy tego jedzenia, ale potem y, następuje parę zwrotów akcji, w końcu kogoś zabijamy i już gra y, wtedy się nie patyczkuje z nikim, ani z Larą, ani z nami i mamy tutaj pełnego po prostu zabijakę. Czasami akcje odchodzą lepsze niż właśnie w Uncharted. Nathan Drake się czasami może wręcz schować. Tutaj Crystal Dynamics bardzo umiejętnie stworzyło właśnie grę Unchartedo podobną, z paroma rzeczami wyróżniającymi się. Jednak tu mówię, bardzo na wiarygodności traci postać Lary, która z jednej strony bardzo przeżywa pierwsze zabójstwo, pierwsze, pierwsze zabicie kogoś, pierwsze odebranie życia człowiekowi, nawet pierwsze odebranie życia jeleniowi. A potem to już po prostu rozwalamy wrogów. Boże, jak lecą, no widzicie, co ja teraz robię, ona teraz wciąż jest jakaś taka strachliwa, niepewna tego, co robi. No a jednak masakra jest dość konkretna, to jest naprawdę Mm, dość niewiarygodne i się kłóci trochę z ideą samą gry. Ja się spodziewałem czegoś minimalnie innego. No czegoś trochę prawdziwszego, prawda? Taki był pierwotny zamysł deweloperów i wydawcy, kiedy, kiedy grę zapowiedzieli, żeby tak, tak ją ukazać, ale potem coraz więcej gameplay pokazywało, że to jednak będzie wyglądało trochę inaczej. Spadaj, nie chcecie tu. Dobra, zginął. Przeszukiwać zwłoki. Zbieramy doświadczenie za sadzenie headów, za zabijanie, za wszystko. Levele, punkty umiejętności oraz przeszukujemy otoczenie. I to zarówno jakiś złom zbierając, jak i zabijając zwierzyny, sprawdzając wrogów. Zdobywamy właśnie surowce, za które ulepszamy potem sprzęt. No i to jest dość logiczne, dość przyjemne. Oho. No i mamy różnego rodzaju, różne rodzaje wrogów. No i tak jak powiedziałem, to jest super niewiarygodne, że Lara potrafi ich aż tak złoić. Mamy też czasami odjechane akcje takie oskryptowane. Pojawia się ucieczka z płonącego budynku, chociaż ja jeszcze do niej nie doszedłem, ale widziałem yy, gdzie indziej, powiedzmy. I to naprawdę już takie akcje odchodzą niewiarygodne, że to jest poziom czasami właśnie gier z Nathanem Drake'iem, albo nawet wyższy. To jest chwilka walki z bossem, to są takie trochę bardziej wymagające starcia, w których zwykle się czegoś mam jeszcze nauczyć. I tu mam akurat uniki. Dobra, chodź tu, stary. Nie mam żadnego takiego gearsowego przewrotu, wygląda to właśnie o tak. Ajajaj. Mi dziabnęło. To, to, to duże, denerwujące. Spróbujmy go obejść od tyłu. No, no, no. Unik. Ajajaj, prosto na niego wpadłam.
No i gra jest generalnie taki, taką przebieżką po tego typu sekwencjach walk z, z wrogami, jakichś bardziej efektownych starć oraz jakichś takich scen z udziałem innych mm, rozbitków oraz oczywiście odkrywaniem tajemnic wyspy. Nie ma niestety praktycznie wcale zagadek środowiskowych, jeżeli na ta, takie, takich sobie, takie akurat sobie życzymy atrakcje, musimy korzystać z opcjonalnych grobowców. No z, z, zgiń, Boże. Czyli sami sobie niejako hmm, y, sami się decydować dość świadomie na tego typu rozgrywkę. Mamy dużo walki, trochę wspinania się. Wspinanie jest, hmm, tak powiedzmy, pomiędzy Uncharted a Assassin's Creedem dość, hmm, dość ciekawie, dość hmm, realistycznie. Lara łapie się wszelkiego rodzaju y, takich no, punktów, gdzie może podeprzeć ręce, ale też to jest takie trochę skokowe, jak właśnie u Nathana Drake'a. No i nic, zbieramy właśnie surowce, mamy tego typu wizję. To jest oczywiście w standardzie w grach, że mamy zmysł orła, że mamy intuicję Hitmana, że mamy gogle Sama Fishera, że mamy tryb detektywistyczny w Batmanie. No i tutaj mamy różnego rodzaju ekwipunek. Dobra. To bierzemy jakieś standardowe uzbrojenie i lecimy. Gdzie jest ta wieża, na którą muszę wejść? To jest fragment, który możecie znać ze zwiastunów. Dobra, mamy liny, różnego rodzaju ekwipunek. To jest wszystko bardzo fajne, rozbudowane i miło się w to gra. Na pewno jest to naj... Myślę, że bezsprzecznie zostanie to uznane za najlepszą odsłonę serii, na bazie której będą kolejne części jakieś yy, tworzone. Jest strasznie taka przystępna gra, jest łatwa nawet na tym poziomie trudności, co ja gram tym najwyższym niby, nie ma zagadek w ogóle, no i jest to wszystko no tak logicznie zrobione. Design poziomów jest bardzo dobry, zawsze wiadomo gdzie iść. No i to jest takie właśnie przystępne, no Crystal Dynamics jest naprawdę teraz developerem yy, pierwszego rzędu, wiedzą wszystko co zrobić, żeby było dzisiejsze, nowoczesne i się jak najbardziej sprawdziło. Po prostu jak, ja nie jestem jakimś wielkim fanem Lary, nie wyczekiwałem strasznie na tę grę, ale to co, ja po prostu widzę, że to co gram jest dobre i patrząc na, na silnik, na gameplay, na to co oni tutaj stworzyli, jak wyreżyserowali każdy krok, każdy, yy, każdy ruch Lary po drabinie, to w, cały czas sobie wyobrażam, co oni mogliby z serią Legacy of Kain zrobić, której jestem naprawdę wielkim fanem i na której powrót wciąż oczekuję, no ale ech, Crystal zajęło się Larą, no i tak z nią siedzą na całej tej generacji.
No i musimy niestety się z tym pogodzić. Dobra, tutaj już zrobię jakiegoś większego questa i chyba wam już teraz mniej więcej podziękuję. Generalnie odczucia są bardzo, bardzo pozytywne. Jeżeli przejdę grę, z chęcią podzielę się opinią w postaci jakiejś kolejnej mojej wideo recenzji. Na pewno będą zaraz też wrażenia z multika, który jest taki se niestety. To taki spoiler na przyszłość. A tu znowu bardzo efektowne spinanie się, widzicie, mamy kawałek wchodzenia, co można by było bez problemu wcisnąć takim, taką, no, powtarzającą się animacją, że raz, dwa, raz, dwa, wchodzimy coraz wyżej, a jest to zrobione tak, żeby trochę jednak zabiło serducho mocniej. Teraz dzięki wielkie za uwagę i cześć, na koniec cutscenka.
Alex?
Lara!
Widzę panel.
W porządku. Wieża powinna wzmocnić sygnał z nadajnika.
Okej.
Teraz odszukaj kanał ratunkowy i złap czysty sygnał, zanim nadasz S O S. Hej. Wszyscy tu trzymamy za ciebie kciuki, Elsie.
Dzięki.